Dzień dobry na Warszawie Centralnej. Dzisiaj okazy Chopin, Pendolino już pojechało, a na miejsce Pendolino S K M.
Do stacji Warszawa
Budapeszt Graz. Jeden sypialny, drugi, trzeci, czwarty.
Numer trzysta czterdzieści osiem, trzysta czterdzieści dziewięć, trzysta czterdzieści Z wagonów numer trzysta czterdzieści cztery, trzysta czterdzieści pięć, trzysta czterdzieści sześć,
Wypasiony pociąg. Fajnie w tych sypialnych teraz jest.
trzysta pięćdziesiąt dwa, trzysta pięćdziesiąt trzy, trzysta pięćdziesiąt cztery.
Ale fajne sypialne, że w środku masz te.
Do siedzenia.
No!
Fajnie i łóżka na górze. Ale teraz fajnie. Ale ten, no fajnie, do posiedzenia i do spania.
Pociągu o godzinie dziewiętnastej dziesięć.
I druga. A tam jest jeszcze sypialny, czy nie? A, do Grazu, dzień dobry.
Panie tutaj macie na ten?
Nie, nie, my, my tylko oglądamy.
Nie, jeszcze nie mamy.
A, to proszę, proszę. Może toaletę sobie zobaczycie, korytarz.
Ile stoi jeszcze?
Dziewiąta dziesięć. No nie, to już nie, cztery minuty.
Dobry wagon, trzeba wybrać.
Nie zdążymy.
Dziewiętnasta dziesięć.
O, to już nie zdążę. Szkoda, ale tak.
To innym razem.
Ale proponuję, jak będziecie bilet kupować, żeby automatycznie można wybrać wagon. Nie? Czyli wybiera pani trzysta pięćdziesiąt osiem i schemat.
Ale o ile jadę do Grazu, prawda? Bo wcześniej odłączony.
No może pani też do Włoszczowy jechać tym z
To. <laughs>
Albo do Krakowa.
Albo do Krakowa.
Train Wrocław.
Praga, Budapeszt. Muszę się kiedyś przejechać takim nocnym. A jechałam nocnym.
Nightjetem.
Przecież ja jechałam Nightjetem. Ciągle zapominam, ale no akurat nie Chopinem.
Is departing from track three, platform two. Please stand away from the platform edge.
Wagon sypialny, no ciekawie, powiem pani.
Pociąg Intercity Chopin do stacji Praga Budapest Graz przez stację Warszawa Zachodnia, Włoszczowa Północ.
Trzy sypialne. Tam były e, trzy, dwa i tu trzeci.
Ten co on tak jedzie? Do do,
Nie wiem, w którą stronę.
do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. A.
Proszę się odsunąć! Tak, podchodzą blisko.
Pociąg Małopolska ze stacji Zakopane i stacji Krynica Zdrój do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Wschodnia, Legionowo, Ciechanów, Iławę Główna, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot jedzie na tor siódmy przy peronie pierwszym. Wagony o numerach dziesięć, jedenaście, dwanaście zatrzymują się w sektorze numer sześć. Zatrzymają się w sektorze Wagony o numerach
Żegnam centralną, idę do innego pociągu. Chciałam zobaczyć fajny też skład Chopin.
zatrzymują się w sektorze.
Wsiada pani do Impulsa?
A chętnie.
Chętnie. Jechała pani kiedyś z centralnej takim oto pociągiem podmiejskim?
Pociąg dziewiętnaście.
Podmiejsko-wiejskim? To pani zobaczy. Możemy się przejechać do zachodniej, zobaczyć, jak się jeździ e, z Warszawy Centralnej na Warszawę Zachodnią takim e, podmiejskim pociągiem.
Przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność.
Tak? Nie wiem. Nic. Ile kosztuje bilet na Chopina?
Mhm.
Bilet na Chopina kosztuje, <laughs> sypialny dwieście czterdzieści siedem kosztował. Jak się sprawdzi na stronie Intercity, kosztuje dwieście czterdzieści siedem do Budapesztu. To, co mia-, że bilet do Budapesztu taki zwykły sto dwanaście kosztuje. A jak kupię za tydzień, to kosztuje dwieście dwa, dwa, a sypialny dwieście czterdzieści siedem, więc mi się opłaca chyba kupić bardziej sypialny, tak mi się wydaje.
No zależy, jak kto tam chce, tak? Jak chce zaoszczędzić czterdzieści parę złotych, no to, no to, to można zaoszczędzić, pojechać y, przez całą noc siedzieć, tak? A...
Ale wydaje mi się, że te ceny są takie trochę ruchome, no bo też zależy, jak się trafi i czy to jest weekend, czy to jest środek tygodnia.
Mhm. Tak, weekendy są zastawione i najdroższe.
No, bo my patrzyliśmy w tygodniu cenę.
No za miesiąc na przykład mm, wtorek, środa, czwartek za miesiąc, to bilet do Budapesztu sto dwanaście w jedną stronę, a później można samolotem wrócić na przykład, bo samolot kosztuje pewnie trzysta złotych w jedną stronę, tak około trzysta czterysta, może za dwieście można dostać. Może tak być.